Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam.
To mnie właśnie najbardziej wkurwia mnie to, że co filmik na TikToku, nieważne jaki, co chwila wyskakuje, że pije wojanka.
Ja pierdolę!
Aż nawet sam zacząłem se podśpiewywać. No ale dobra, to tylko nieszkodliwa piosenka. Nareszcie mam je. Wojanki, pomarańcza brzoskwinia oraz truskawka malina. W ogóle ciekawe, że napój, którego butelka jest zaprojektowana tak, by pić z dzióbka, jest reklamowana nalewaniem do szklanki. A jak smakują? Truskawka malina słabizna. Wyczuwam posmak takiej sztucznej truskawki, bardzo mi to przeszkadza. No pomarańcza brzoskwinia minimalnie lepsza. Trochę jak taki gorszy tymbark, ale ogólnie smak też jest bardzo sztuczny. Pijąc oba z nich trochę się czułem, jakbym pił plastik. Szybki update, bo u mnie w Biedronce jest dostępny multivitamina. To jest chyba najlepszy jak do tej pory ze wszystkich wojan pićków. Nadal czuć tą sztuczność, ale tego już mógłbym spokojnie wypić naraz. Sorki wojan, ale według mnie kiepskie w smaku te wojanki. Lody masz lepsze.